Modlitwa świętej Gertrudy, ratująca tysiąc dusz z czyśćca. O Jezu, w łączności z Twoją przenajdroższą krwią przelaną na krzyżu i ofiarowaną w każdej mszy świętej, ofiaruję Tobie moje modlitwy, pracę, radości, troski i cierpienia dla uwielbienia Twojego świętego imienia w połączeniu ze wszystkimi pragnieniami Najświętszego Serca Twego. Na wynagrodzenie za grzechy, za nawrócenie grzeszników, za zjednoczenie wszystkich chrześcijan i za nasze w końcu zjednoczenie z Tobą w niebie. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci drogocenną krew Chrystusa przez Najświętsze Serce Jezusa i Maryi na otrzymanie darów Ducha Świętego dla ratowania dusz. Amen. Ojcze Niebieski, ofiaruję Ci przez Maryję nieskończoną ilość razy przez całą wieczność w imieniu wszystkich i za wszystkie dusze miłość Ducha Świętego ze wszystkimi jej skutkami w życiu doczesnym i wiecznym. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci najdroższą krew boskiego Syna Twego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, w połączeniu ze wszystkimi mszami świętymi na całym świecie dzisiaj odprawianymi, za dusze w czyśćcu cierpiące, za umierających, za grzeszników na świecie, w Kościele powszechnym, za grzeszników w mojej rodzinie, a także w moim domu. Amen.
Od powietrza, głodu, ognia i wojny.
Od nagłej i niespodziewanej śmierci. My grzeszni Ciebie, Boże, prosimy.